Dobra.
Nie będę się wstydził.
Będziesz się wstydził.
A ja kikuję admina.
Świntuchu, żeś nam bazę zniszczył.
Ej, czemu nie mogę skikować admina?
Guciu, chodź zobacz, co on nam zrobił. Lej po bombie.
Dobra, to...
I wszystko jest na filmie. Demon, co masz do powiedzenia na temat?
Walić to.
Moment, w którym odpalałeś, jest...
A co on odpalił nuka?
Czekaj, on mnie goni. Uciekam.
Zobacz, to jest tutaj.
Nie no co, no przecież nic nie rozwalił.
TNT odpala, albo Nuka. Nuka odpala.
No nuke to jest nuke.
Gdzie nuke?
Nuka odpala, zobacz.
No nie, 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 what the fuck? Nie, nie, nie.
Dobra.
Nie było.
Zlagowało.
I oto był koniec naszego pięknego domku. Ta era się już skończyła. Wszystko zostało zniszczone, ponieważ Herobrine was zaatakował.
A my to budowaliśmy. Powiedz, Guciu, ile zbieraliśmy te w ogóle zasoby, nie? To jest jakaś masakra.
Ej, czemu te bloczki w ogóle się nie zniszczyły?
No zniszczył, zazdrościł.
Bo one są niezniszczalne.
My tydzień zbieraliśmy zasoby.
No właśnie.
Kopaliśmy w kopalniach.
Właśnie, on by tak nie potrafił jak my.
To były piękne czasy. A to jest ostatni odcinek z naszej serii.
Ty, to nie działa, lol.
Cheatuj to sam. <laughs>
Wiesz, nie, ja tu odbuduję, co nie, ja tu się idę kopać do kopalni jakiejś. Dobra, Pulsar, idziesz na pierwszy ogień tam. <laughs> Co tam? Nie, dobra, jestem.
O nie! Nie, nie!
Nie, co on tu zrobił? Co on tu...
Co on zrobił? Co on zrobił? Dobrze.
Nie wychodzę.
O, to się rozwala.
Dobra, ja jestem na spawnie.
Dobra, ja tu przeżyłem jak coś, więc wiesz. Jest good.
Możesz tepać? Kto mnie tepnął?
Nie.
Aha, demon mnie tepnął. Ale tepnąłeś mnie, żeby mnie zabić, czy co? Dobrze, że drzwiczki działają.
<laughs> Mi się nudzi.
<gasps> Co on tu?
Ciesz się, że mi się bardzo nie nudzi.
Co on robi?
Wtedy to by było bardzo nieładnie. Przyjdzie cyber i normalnie będzie wpierdol.
Co on robi w ogóle?
No, przyjdzie, będzie wpierdol.
Przyjdzie cyber, będzie jęczał.
Będzie wpierdol.
A to jest ta mapka, która miała być już na otwarcie?
<laughs> Będzie cyber, będzie... Tak.
<laughs>
No to wszystkich zapraszam do grania na tym serwerze. <laughs>
Bardzo zła administracja.
Ale przecież tutaj jebne zaraz regena.
Nie ma wcale lagów.
Nie, ten TNT to nie wiem, zdaje się. No, ale mam takie lagi, że jak coś rozwalam, nie wiem, zlagowałeś mapę.
To jest nasza baza, którą z Guciem tworzyliśmy wczoraj.
W miesiąc, co ty gadasz?
Herobrine zaatakował waszą bazę, powyżej nie zostanie nic, albowiem ja zrobię z tego wielki rozpierd.
Ja. O nie. O nie! <laughs> O nie.
Ahaha. Ktoś odpalił.
Nie!
No, to pewnie ja, co?
Tym razem ja odpaliłem.
<laughs> Dzięki.
What the fuck? O, to będzie fajne boom.
Uciekam.
Pulsar, jak myślisz, będzie fajne boom z tego drzewka?
Będzie fajne. Jakbyście byli ciekawi, gramy na serwerze, który nazywa się mcrpg.pl.
Ale ja mam homa tam ustawionego.
Zapraszamy do wspólnej gry. Tutaj możesz dostać TNT zawsze i wszędzie.
Tylko od demona. Tylko demon.
Tylko od demona, tak,
Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
który tu jest jednym z adminów.
Pulsara zbanować. No i...
Tak, jesteś adminem na tym serwerze?
Ja tylko dostałem za darmo administratora, ja tutaj tylko tak darmowy
On tak tutaj lubi sobie szczytować i rzucić TNT, wiecie, czy tam nukiem rzucić. Także jak coś budujecie, to uważajcie, bo za waszymi plecami może pojawić się demon.
Będę siedział wam na odbycie i wszystko rozwalę.
Tak, i będzie tak zwany z dupy dym.
Zrobiłem mostek.
Za przeproszeniem.
A popatrz, szkła nie rozwala. Co, jak się robi te szkło?
A, rozwaliłem przypadkowo. Aha, leci!
No nie, spadłem.
Ha, ha, ha. <laughs> Pulsar, jak się robi te szkło? Jak się nazywa może?
Szkło robisz ze szkła i z tego. I w środku iron. Nie bij. Czy to... Co to bije? To ty mnie bijesz?
Nie wiem, to nie ja.
Patrz w górę, patrz
Nie.
Czy to ten?
na drzewo.
Ja się nie piję, co ty? Naprawdę, o takie rzeczy mnie posądzę.
Zobacz na wasze drzewo.
Oj, to... Nie, to mam homo ustawionego, nie, nie, nie. Jezu, moje drzewo.
Ja zginąłem po raz.
Wasze drzewo zostało zniszczone.
No nie no, ale spłodziłem syna. Osadziłem drzewo. Nie, nie bacon, nie bacon, nie. Ty, nie.
To zajęło nam... Nie, to zajęło nam tyle czasu w ogóle stawianie tego. Wymyślanie, jakie tam dać.
Właśnie.
Nie. O, mam diamenty.
Nie. Wychodzę z serwera.
Tego. O, to rozwalę.
O nie, tylko nie nasze solarki.
Nie, błagam, nie, nie.
To było...
Nie, ale to było chamskie.
Czekaj,
Nie, odpalił.
Jak to walniesz, to się odpala.
Ja walę. Ale czemu jak dotknę?
ja nie mogę.
To sam to odpaliłeś.
Ale myślałem, że to się niszczy. Bo tak w nowej wersji jest przecież. Znaczy nowej wersji.
Guciu, mam jednego solara.
Ale to jest już we starej wersji. <laughs> Chleb.
Nie, co za...
Cyber, no, będzie wpierdol.
Będzie cyber, będzie pierdol.
Jest Crunchips, jest impreza. Co tu wybuchło?
Idźcie na, odejdźcie troszeczkę, bo będzie wielka regeneracja terenu.
Ja nie mogę.
Regeneracja zostaje rozpoczęta. Do zakończenia regeneracji zostało kilka sekund. Proszę opuścić pobliski teren.
Co? Nie, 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 ja tu mam itemki, diamenty moje wszystkie.
No i tak właśnie się tu gra, wiecie, pogracie jeden dzień, na drugi dzień nie macie kuba.
No dobra, to widzisz.
Także powodzenia. <laughs> Powodzenia w grze.
Nie, bo ten kitol miał ten takie coś podchwytliwego w sobie.
Ja nie mogę, ale drzwi jeszcze mamy i mamy windę z tego.
Widzisz jakie? Jakie szkło dobre też? Twarde.
Szkło? No to glass viewer, zobacz. To jest, zrobi się ze szkła i z tego, z ironu.
Wiesz, wszystko zabieram od razu.
Zabierz i w ogóle daleko się musimy tepnąć.
Regeneracja zostaje rozpoczęta. Za 10 sekund nie będzie terenu. Tego, co tam jest.
Ja nie mogę.
Regen zakończony.
No, ale lag.
Ja nie mam niby lagu.
Au, au,
Laga. A nie.
Co tu robią krowy?
au, au.
Nie, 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 co zaraz zrobiłeś?
Co ty zrobiłeś?
Zabij mnie.
Au. Ale to była, ale fajna góra tu jest.
Ale tu jest surowców, zobaczcie, wszystko za darmo. Mam bejkonów dużo.
Ej, nie, nie, to moje wszystko było.
Dobra, idę craftować.
Bo to wypadło mi z tego. A co ty zrobiłeś? A bo ty te... No. Do pierwotnego kształtu.
Aha. Ten kawałek terenu się nie zregenerował.
Czekaj. On nie bije.
Potrafisz.
Czekaj, czy mam tu coś przydatnego? Diamentową zbroję zrobimy.
Jaką zbroję?
Diamentową.
Nie, no nie, proszę, Pulsar, nie bądź tak.
A nie, nie mam drewna. Musimy drewno wziąć znowu.
Dobrze.
Prawdziwy survival robimy. Robimy prawdziwy survival.
Teraz to masz ginąć sobie. Nie, zostaw drewno. Zostaw. Zostaw te drewno.
Nie bij. Dobra, musimy ten. Idziemy tam.
Dawaj te drewno. O, dlaczego jesteś w miejscu, jak nie wiesz? Zostaw te drewno. Zostaw drewno. Moje drewno.
Ja nie mogę.
O, chodź. Odejdź.
Dobra, uciekamy stąd.
Tak, zostawcie proszę w pewnym sensie.
No ja nie mogę.
Dlaczego ty jesteś? Fuck, jaki knok! Nie, nie.
Ja nie mogę, dobra. Teraz kraftujemy zbroję, moi drodzy.
Nie.
To było po prostu zagranie mistrzowskie.
Nic nie kraftujesz tam. Nie pozwalam. Masz karę w ogóle.
O nie! O nie!
Nie, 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 wracaj, wracaj.
Ja uciekam, to jestem w ogóle ten.
Fuck! Miałem pół serduszka, bo od tego TNT.
Ja nie mogę. Po prostu... Jakieś drewno by się przydało. O nie, nie, nie. Nie bij. Nie bij, co ja ci zrobiłem?
Będzie zemsta.
Śnieżki nie zadają obrażeń, jakbyś chciał wiedzieć.
No ale wiesz.
Kto chce bazę z diamentów?
Ja nie chcę. Ja bym chciał jakiś... Jak możesz, to daj mi jakiś mieczyk.
A mi daj, co? Nic mu nie dam.
Czekaj.
Dzięki.
Ja nie mogę.
Jak wstyd.
Dobra, tutaj jest buda z diamentu.
Czekaj, gdzie on się podział teraz?
Gdzie? Już za późno, Pulsar. Tak, zemsta się wypełniła. Teraz tylko znaczy prawie. Znajdź się Pulsar.
Masz kilofa. Masz to, nie wiem, masz to, masz jeszcze to, jeszcze to.
O, dzięki, dzięki.
Co to jeszcze masz?
Nic mu nie dawaj, to jest zły człowiek.
To masz, o.
Ale nie no.
O, to masz.
Nie, to o dzięki.
Nie, to jest zablokowane.
O nie.
Ma to te jetpacki.
Ja nie mogę.
<laughs>
O, macie to, macie jeszcze to, to, to. O, to macie, o. To będzie dobre. Weźcie to.
Też biorę to. A nie, to jest najwyżej dobre. O, to mi się przyda.
Nie dawaj mu nic, on jest ten.
O, to też. To mi się przyda. O, już nic mi... Młodzi. <laughs> Wypadł, wypadł.
Nie, <laughs> ja nie mogę.
Nic nie dostałem.
Masz karę. Ej, no zostaw! Oki. Mylny. Ocepsa. Nagrywa speed.
Jak zachrzaniasz?
What? <laughs> Dobra, waliście.
Co za idiota. O jaki żal.
Za szybko biegłem.
Czekaj.
Dobra.
No nie bij, nie bij.
Jaka beka.
Muszę też poprosić o admina. I zero strzał.
Ty co tu tak leje? Skażenie, czy co to jest? Dobra. Ty co tu tak?
Ej, Pulsar.
Aha, ten hełm po prostu.
Pulsar. Lubisz pandy. Pulsar.
No.
Lubisz pandy.
To? O, drzewo znalazłem.
Jakby ktoś się o mnie martwił, to mnie nie ma na tym serwerze.
A gdzie jesteś?
Nie wiem.
Dobra, kończę nagrywanie. Jakby co.
Ty nagrywałeś cały czas?
No. To była próbka nagrania z serwera mcrpg.pl.
Patrzysz.
Jakby co, polecamy grać sobie na tym serwerze. Jak widzicie, mieliśmy bazę.
Tak. Mieliśmy.
Teraz, no właśnie, przedrostek mieliśmy, jest tutaj zasadny, bo jej nie mamy. Ale będziemy tutaj pogrywać w wolnych chwilach, uczciwie, bez cheatowania.
Ale szkło jest.
Wychrzaniłem serwer przypadkiem.
Nie, ja gram normalnie. A, nie.
Masz laga? O lol.
Jumą.
Ja sobie gadam z pajączkami. O, cześć. Ale nie,
Gdzieś jaki.
normalnie sobie gram tutaj, wiesz, nic się nie dzieje. Buduję sobie domek. Nie. Kończę nagrywanie. Na razie. Do zobaczenia w kolejnej...
Zbuduj domek. Zbuduj domek, no weź, nie bądź taki.
Nie, bo urwiesz mi myśl. Do zobaczenia w kolejnym odcinku włóczenia się po serwerach z Guciem i Demonem. A tutaj mamy naszego przyjaciela Creepera. Na razie. Pa, pa.